Orientujemy, FaZe rozpocznie po stronie Terro, Immortals po stronie C T. No i teraz wiemy, że FaZe po stronie Terro radzi sobie lepiej. Każdy ich train aktualnie rozgrywany po stronie Terro to e, był za każdym razem jakiś większy sukces, aniżeli po stronie C T. Także oczywiście dowiemy się, jak na tym trainie FaZe kontra Immortals sobie poradzą.
No zobaczmy, na razie FaZe Clan ustawiony z granatami pod małą drabiną. Widzimy jednak, że szybki już rozbite. Jeśli chodzi natomiast o ustawienie Brazylijczyków, no tam mamy czterech graczy pod bombsite'em A i samotnie Steel pod B S M B. No Brazylijczycy to oczywiście ciekawy zespół, bo nie zapominajmy, że Immortals znalazło się w tym miejscu przez to, że mieli świetny comeback w poprzednim meczu na mapie The Mirage. Grali oczywiście z Fnatic. No i Fnatic, można powiedzieć, przegrało nie tylko ten mecz na własne życzenie, ale nawet przegrało ten turniej na własne życzenie. No Fnatic było bliskie, żeby nawet zająć pierwsze miejsce w grupie, a tak Fnatic oczywiście na miejscu czwartym, później N I P oraz OpTic Gaming, no ale my skupiamy się na tej trójce, na Astralis, na FaZe i Immortals, bo wszyscy walczą tutaj o to pierwsze miejsce, wszyscy walczą od razu o awans do półfinału. Zobaczymy, kto będzie bliżej. Na razie widzimy, że FaZe cały czas spokojnie rozgrywa tę rundę, no ale mamy już podejście pod bombsite B, tutaj ustawiony jest Steel, ten cały czas z flashem w dłoni, no Steel jest jednak sam, w razie gdyby jednak miał kłopoty, widzimy po minimapie, że trzech zawodników jest niezwykle blisko gdzieś od bombsite'u A, więc w razie czego ta rotacja mogła być po prostu szybsza, no ale na razie nie ma co gdybać, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praniu, bo czasu coraz mniej, FaZe ma już tylko pół minuty na atak, no tak, Steel wrzuca się z tego flasha, ale widzimy, że mocno zostaje obity, w międzyczasie jeszcze wejście od odnogi w wykonaniu Karrigana, ale ten nie po raz pierwszy tam zawodzi. Bombę jednak udało się podłożyć zawodnikom FaZe, no i pytanie, czy to odbijanie Brazylijczyków będzie udane. Jak na razie jednak fragi wpadają na konto terrorystów, to jest sytuacja czterech na trzech. Lucas, Boltz i Steel przy życiu, ale Niko ma naprawdę świetną pozycję. Ten już zachodzi swoich rywali od pleców, no i obawiam się, że Niko będzie tutaj najważniejszym zawodnikiem. Jest frag od Kiyoshimy, Niko czeka na okazję, tak teraz Alu niecelnie, ale Niko cały czas na shifcie, wszystko ubezpiecza. No wydaje mi się, że FaZe Clan spokojnie już tę rundę może przypisać na swoje konto, tym bardziej, że i Lucas, i Steel uciekają, ale Niko piękne zamknięcie i mamy oczywiście rundę zdobytą przez FaZe Clan.
Tak, jeszcze tutaj korzystając, korzystając z chwili okazji, przypomnijmy może wynik tutaj fazy grupowej FaZe kontra Immortals. Tam FaZe wygrał wynikiem szesnaście do sześciu na mapie Overpass. Tak, teraz oczywiście mapa inna, mapa The Terrain. No FaZe pokazało się całkiem ciekawie, jeśli chodzi o wyjście pod ten bombsite B i trzeba przyznać, że Niko nie bał się, tak ładne zajście od pleców. To były bardzo ważne fragi, one pozbawią Heniego może nawet A W P w następnej rundzie, gdyby w tej rundzie nawet stracił, nawet Immortals wygrało rundę i tak Heniego na A W P w następnej rundzie nie stać, chyba że po prostu zachowa. Tych pieniędzy naprawdę jest bardzo, bardzo mało. Tak, teraz mamy szybkie taktyczne wejście pod bombsite, a, a Steel niesamowicie blisko na plecach. Tak, na razie może nie o nim, na razie skupmy się na ataku FaZe Clanu, który jest przeprowadzany bardzo dynamicznie.
No ale Steel właśnie na dobrej pozycji, widzimy jeszcze zafreszowany Niko, także Immortals bardzo ładnie chce tutaj wyrównać wynik. Tak, teraz sytuacja trzech na dwóch wciąż, więc szansa dla Karrigana i dla Alu, ale teraz już tylko dla tego drugiego. Alu samotnie ze snajperką na trzech antyterrorystów.
Niby ma sporo czasu, niby może to zrobić, no ale ta snajperka raczej mu w tym niespecjalnie pomoże. Mimo to Alu próbuje, ale Heni tylko na to czekał. Trzy fragi od Heniego, snajperka zachowana, także mamy jeden do jednego. No i przed nami ostatnia runda przed zmianą stron.
Także dziwnie tak się komentuje takie mecze, wchodzi się od razu dziesięć tysięcy.
Bez rundy pistoletowej.
Ciekawe, gdyby tak wyglądał Counter-Strike i wszystkie mecze byłyby rozgrywane w tym systemie.
Byłoby ciekawiej, myślę.
Myślisz? No nie było takich oczywiście spektakularnych comebacków, ale jednak taki system jednodniowy to na pewno byłaby ciekawa sprawa.
Myślę, że tak.
Tak oczywiście wracamy, bo przypomnę, że jest to oczywiście system, który ma wyłonić zwycięzcę grupy, który ewentualnie miałby dwa dni wolnego oraz drugie i trzecie miejsce. Wszystkie teamy miały tyle samo punktów i każdy z tym teamem wygrał po jednej mapie. Doszło do takiej ciekawej sytuacji, że po prostu mieliśmy remis i dzięki temu yy, mamy w tym momencie Freeway Tie, to się tak ładnie nazywa w każdym razie. F N X bardzo ładnie też zaskakuje od tej małej drabiny. No ale widzimy piękny headshot w jego wykonaniu. Także mamy już wydanie czterech na czterech. F N X, no właśnie, dziwna decyzja, ale oczywiście to wszystko wykorzystał. Teraz Karrigan chodzi przez smoka, ależ za darmo te fragi oddaje swoim przeciwnikom zawodnicy jednej i drugiej ekipy. Bardzo ciekawa sytuacja, też na pewno presja to jest coś, co wpływa w sposób znaczący przy podejmowaniu takich, a nie innych decyzji. No ale jednak jest dwóch na dwóch, jest kioShiMa, jest Jalu, naprzeciwko nich Steel oraz Heni.
No, kioShiMa oddaje te strzały, więc Heni doskonale wie, gdzie jest jego rywal. Wychyla się jeszcze Steel, ale za chwilę powinien wszystko ubezpieczać Heni. Ten cały czas smoke, ale teraz wychyla się, no i Immortals wygrywa wynikiem dwa do jednego. Ależ to musi być niezwykle ważny mecz i emocjonujący dla drużyn. Oni wiedzą, że grają o pierwsze miejsce, a mają właściwie, no, minimum trzy rundy, właściwie minimum cztery rundy oczywiście, ale na czterech rundach może nam się mecz zakończyć, więc no niesamowite, naprawdę niesamowite. Ciekaw jestem, co zawodnicy czują podczas takiego momentu. No bo to jest na pewno jakaś nowość. Oczywiście mieliśmy już takie zasady wcześniej, ale nigdy nie mieliśmy okazji komentować, bo nigdy nam nie doszło do takiej sytuacji, że faktycznie doszłoby do tych dogrywek. Tak dzisiaj na tym I E M-ie w Katowicach mamy taką sytuację, więc no to też jest fajne, że ten turniej wprowadza jakby takie nowości, chociaż tak jak mówię, e, mieliśmy już okazję komentować chyba właśnie w, nie wiem czy nie w Oakland, gdy rozgrywał, rozgrywany był I E M, bo oczywiście to też e, ta jakby ta sama marka turnieju, ta sama ranga turnieju, no może nie do końca, bo tu mamy światowe, tak, może chodzi o samą serię, może w ten sposób tego słowa mi zabrakło.
To są światowe finały jak najbardziej. Tak jest. Przystanek to się tak ładnie nazywa.
Dokładnie. W każdym razie wracamy do meczu i mam nadzieję, że no, zawodnicy Immortals poradzą sobie tutaj z FaZe, a to dlatego, że ładnie wrócili w meczu z Fnatic. No ja troszkę jestem zawiedziony, zresztą myślę, że nie tylko ja, bo Fnatic po prostu no zagrało zdecydowanie poniżej swoich możliwości, no ale cóż, to już jest przeszłość, teraz kolejna runda dogrywki. No i FaZe Clan właśnie na razie z tą jedną rundą po stronie terrorystów. Tak teraz spokojnie Immortals widzimy wciąż pięciu na pięciu. Na mapie na razie niewiele się dzieje, aczkolwiek Karrigan ustawiony no agresywnie pod tą elką. Z drugiej strony Boltz, ten z kałasznikowem. Steel jeszcze od małej drabiny, no i Karrigan będzie musiał tutaj liczyć na wsparcie Niko, bo gdyby wyszedł Steel, gdyby namierzył Karrigana, no ten raczej miałby spore problemy, żeby go tak szybko zlikwidować. Jeżeli Boltz i jego partner się zgrają, to naprawdę Karrigan Może tutaj zawieść nie tylko siebie, ale także swój zespół. Jak na razie jeszcze dorzucony granat zapalający. Wcelowanie się w małą drabinę i to była dobra decyzja Karrigana. Zabezpieczył się wcześniej od Elki, stąd właśnie spojrzał na małą drabinę. No i proszę bardzo, kolejny frag od snajpera FaZe. Sytuacja pięć na dwa, pięć na jeden, Bolt już tylko osiem punktów życia i Karrigan po raz trzeci w tej rundzie. dwa do dwóch, a to oznacza, że tutaj możemy oczywiście mieć nawet kolejną dogrywkę, jeżeli będziemy mieli trzy do trzech. To jest jak najbardziej prawdopodobne.
Tak, no tutaj zawodnicy potrzebują tylko po jednej rundzie. No to ja mówię, jest to też dla nas nowość komentowanie e, tego typu formatu. Stąd oczywiście spore tutaj zaskoczenie nie tylko dla nas, ale na pewno jeszcze dla naszych widzów. No, ależ Heni ciekawie plecami odwrócony, spodziewał się tego flesza. No to pokazuje też pewność siebie tego zawodnika, że jest w stanie na środku stanąć plecami, bo wydaje mi się, że tam gdyby snajper zdecydował się na wejście od strony znaku, raczej by Heniego zauważył,
Po tym poznasz profesjonalistę.
że się nie boi.
Dokładnie tak. I że potrafi się odwrócić w odpowiednim momencie od flesza.
Jak najbardziej, także tutaj trzeba e, przyznać, że Heni jak najbardziej zagrał niczym rasowy profesjonalista. No tak teraz na spokojnie, może oczywiście jest to mapa de_train. Trzeba też wyczekać, aż przeciwnik wyrzuci się z wszystkich granatów, też od razu C T ma masę pieniędzy. Podwójna A W P Karrigan. Karrigan Alu od razu od początku to jest coś, co wiemy, że działa. Także też od razu teamy w pierwszej rundzie wykorzystują taką najmocniejszą artylerię, żeby od razu swojego przeciwnika bardzo mocno ukąsić. Zwróćmy uwagę, ile granatów jeszcze posiadają antyterroryści. No to jest coś bardzo nieprzyjemnego właśnie dla zawodników, zawodników, którzy w tym momencie atakują. No a w międzyczasie Heni już wychodzi na całkiem agresywną pozycję i tego fraga zdobywa.
Karrigan, pamiętamy, że wcześniej zagrał fenomenalnie ze swojej snajperki. Tak teraz Karrigan nie może dobrze trafić, ale tutaj kolejny frag dla zawodników Immortals. Karrigan w końcu odpowiada, ale to wciąż przewaga po stronie brazylijskiej. No i proszę bardzo, F N X już pod bombsite'em. Karrigan, no i teraz niewiele zabrakło. Immortals idzie po kolejną rundę w tej dogrywce, w tym meczu. Sytuacja czterech na dwóch. Karrigan i Kio, no teraz już tylko Karrigan, teraz już tylko Sniper FaZe. I mimo że rundę temu zagrał fenomenalnie, tak teraz wydaje mi się, że odbicie bombsite'u będzie niezwykle trudne, ale Karrigan, trzeba przyznać, nice try, bo tak jakby Karrigan budzi się w tych ważniejszych momentach, no ale jednak jego zespół niekoniecznie. trzy dwa i punkt meczowy dla zawodników Immortals, chociaż to pewnie dziwnie brzmi po pięciu rundach.
No, brzmi to wręcz bardzo dziwnie tak teraz. Zobaczymy, no co zrobi Immortals, to tak naprawdę był jeden jakiś dobry plan, który udało im się zrealizować. E, czy jednak pokażą się po raz kolejny z bardzo dobrej strony. Widzimy, że jest minimalne przyspieszenie, nawet nie minimalne, to jest wręcz rush na bombsite A. Także widać, że chcą jak najszybciej zakończyć dogrywkę, ale wiadomo, że pośpiech czasami jest złym doradcą. Tak zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tej rundzie, chociaż widzimy, że takie przyspieszenie to jest coś, co wychodzi. Chociaż momentalnie jednak przewaga wpada na konto FaZe. No ależ Immortals nie wytrzymuje presji, skoro zdecydowali się na tak agresywny ruch, ale może to im się jeszcze uda. Sytuacja jeden na dwóch.
Henny sam z elektrykiem, widzimy, że ten skałasznikowy ma jeszcze sporo czasu, Henny jednak nie podołał wyzwaniu i to jest wynik trzy do trzech, także powinniśmy oczywiście oglądać dalsze rundy tej dogrywki. Niko nawet tutaj kręci głową, chyba nie dowierza w to, co się dzieje. Niko mówi, jak to się dzieje, dlaczego, co to w ogóle jest, że my nie możemy jeszcze mieć tego pierwszego miejsca w tej grupie A. No za chwilę no oczywiście będziemy mogli dalej oglądać to spotkanie, ale to, to jest dziwne, to jest naprawdę dziwne, coś niespotykanego, ale widzimy, że już nie ma dłuższej przerwy, bo faktycznie no inni też chcą zagrać mecz. Przypominam, że po tym meczu będziemy oglądali jeszcze dwa i dopiero wtedy wszystko nam się wyjaśni, także mamy wynik trzy do trzech. No i zobaczmy, bo zabawa nam się zaczyna w tym momencie od nowa. FaZe po stronie antyterrorystów, Immortals po stronie atakującej. Ja czuję, że ten wieczór jeszcze będzie pełen emocji, ale ja chcę tego. Skoro mamy tutaj właśnie światowe finały I E M A w Katowicach, u nas w Polsce, to myślę, że bardzo fajnie rozpocząć jest właśnie pierwszy dzień od tylu meczów. Tak, teraz Henny, ładny frag na Rejnie. No Rain to zawodnik, którego wcześniej bardzo często chwaliliśmy. No pamiętamy, że on się odnajdywał chyba najczęściej w swoim zespole. Gdzieś tam oczywiście pomagał mu bardzo często Nikon, ale teraz bez Reina muszą sobie radzić zawodnicy FaZe. A Immortals ma taki plan, żeby zaatakować pod bombsite B. Tam jednak ustawiony Kiyoshima, jest obok niego jeszcze Alu. Kyo z jednym fragiem, Alu również Kyo raz jeszcze, no i to jest nagle przewaga po stronie FaZe. Alu wcelowany na blisko, ten cały czas ze snajperką. Woła partnerów do pomocy, Niko jednak mocno bity, siedemnaście punktów życia, Alu nie boi się wychylić. Alu, oj, były problemy, żeby włączyć zooma w dobrym momencie, ale jednak trafa Bolca i wszystko w rękach Heniego. Cztery punkty życia, Niko kończy nam tę rundę. FaZe na minimalnym prowadzeniu, które w tym momencie jednak jeszcze niewiele znaczy.
Tak, zwróćcie też uwagę, że Immortals nie zaplantowało bomby, także zaraz snajperzy mogą mieć minimalne problemy finansowe. Nawet zwróćmy uwagę, że Henny już tutaj musi wymieniać się z Lukasem swoimi brońmi. Także też terroryści tej kondycji na pewno nie mają zbyt dobrej zachowanej, jeżeli mówimy cały czas o kwestiach finansowych. Tak znowu Immortals decyduje się chyba na szybkie wejście. No o to tutaj chodzi, na razie na szybko im nie wychodziło, tak może teraz dadzą radę. Chociaż widzimy, że jednak tam Karrigan jednego fraga był w stanie zdobyć, jest minimalna przewaga. No ale tak jak mówię, tego typu rundę mieliśmy już graną i jednak finalnie lepiej z tego wyszli zawodnicy, którzy grali e, po stronie C T, no ale Alu, Karrigan nie dali rady i e, przez to wielce prawdopodobny jest wynik zaraz cztery do czterech, no bo jednak Kioshima dokładnie sam, bez większych szans.
No remisowo, Kuba, remisowo.
Także Immortals bardzo remisowo, no to jest, tak jak mówię, cały czas coś niespotykanego, jest wynik cztery do, jest wynik cztery do czterech. No tutaj już y, mieli mieć problemy finansowe z Immortals, oczywiście ciekawie wygrana runda, ciekawy rush, no i gdyby to wyszło oczywiście podczas pierwszej dogrywki, mieliby już e, wygrany mecz i dwie rundy przewagi, bo oczywiście będziemy tutaj liczyć przewagę, jeśli chodzi o te wszystkie zespoły. Tutaj małe punkty będą naprawdę bardzo ważne.
Jasne, nawet gdyby nam właśnie miało dojść do sytuacji, że jeden zespół wygra mecz i jeden też przegra, to wtedy nie będzie mieli już kolejnych dogrywek. To jest ważna informacja, o której należy pamiętać. Ale mam też nadzieję, że no skończymy generalnie te mecze do godziny jedenastej rano, bo oczywiście chciałbym wtedy zobaczyć zawodników Navi i Virtus Pro, którzy będą rozpoczynali grupę B.
Ale jeszcze jest trochę czasu do jedenastej, więc myślę, że się jednak wyrobimy. No, wracamy do naszego meczu na trainie FaZe kontra Immortals cztery do czterech i widzimy, że Immortals chce teraz zaryzykować. Cały skład wejdzie pod bombsite B. Tam ustawiony oczywiście Kiyoshima, jest też Alu standardowo ze snajperką, ale na razie jednak jeszcze spowolnienie tej akcji, więc Brazylijczycy jeszcze chwilę będą musieli poczekać, ale widzimy, że wyrzucają się z granatów, no leci gdzieś tam jeden z mołotowów, no ale właśnie, to jest takie zatrzymanie też na chwilę, tak żeby może FaZe pomyślało, ok, niby wchodzą, niby nie, to takie drugie tempo, za chwilę będzie to wejście Immortals. Pytanie, co im z tego wyjdzie, bo no coraz więcej antyterrorystów pod B S M B, gdzieś tam od Eski niedługo się może pojawić Rain. Wiemy, że ten potrafi, no ale na razie o Rainie nie myślmy, lecą granaty, zaflaszowany Alu, Kiyoshima na świetnej pozycji, Kiyoshima z jednym fragiem. Kiyo wychylony, ale teraz nie daje rady, Alu, zobaczmy, rozpocznie tutaj swoje natarcie pod bombsite, Alu, piękny frag, Alu, oj, tym razem niecelnie. F N X oczywiście musiał przerwać podkładanie bomby, ale wciąż jest sporo czasu i wciąż jest przewaga po stronie Immortals. Bomba już położona, trzech na dwóch, Karrigan i Niko ze snajperkami, no to nie będzie łatwe odbicie, tym bardziej, że Niko nie ma zbyt wielu H P i jeszcze ginie Karrigan, więc walczy sam. jeden na trzy, Karrigan z A W P, wie, że Steel jest gdzieś blisko. Karrigan po cichutku na shifcie, Karrigan, piękny strzał od niego. No ale jeszcze do zbicia Boltz oraz F N X, jeden w bombsite, drugi na górze, Karrigan przyspiesza, granat zapalający na górę, Karrigan, F N X smoku, no i tak by rozbrajał swojego przeciwnika, a nie rozbrajał bombę, tak to przez chwilę wyglądało, ale jednak wszystko pod kontrolą i Immortals ma teraz minimalną przewagę jednej rundy.
Tak jest. dwa do jednego wygrane podczas tej drugiej dogrywki, więc wystarczy po raz kolejny dwa do jednego wygrać już Immortals po stronie C T pokazało się z dobrej strony. Tych rund oczywiście zabrakło bardziej po stronie Terro. Bardzo szybka zmiana stron, oczywiście po raz kolejny po dziesięć tysięcy u każdego. Tak może zwróćmy uwagę na statystyki i ciekawa sytuacja. Zawodnicy, kiedy mają pełny ekwipunek, naprawdę grają wyjątkowo równo. Zwróć uwagę, że tutaj nikt od nikogo nie ucieka statystykami. Także to też jest w jakiś sposób pokazanie nam, że może to jednak problemy finansowe wpływają mocno na pewność siebie i przez to te teamy grają tak mocno nierówno, że często jednak dużo ilość zawodników gra inaczej aniżeli ich koledzy. Tak w tym momencie tego nie jesteśmy w stanie zaobserwować. W międzyczasie Steel widzimy, że skraca zamek, no Alu nawet nie oddaje strzału, no ale Kioshima bardzo szybki refrag. No i co robi FaZe? Oni chyba chcą... Nie, jednak nie. Naprawdę to byłaby dziwna decyzja, aby teraz szybko bombsite B zaatakować, bo zwróćmy uwagę, że tutaj Karrigan zamykając tą akcję od odnogi, no nie byłby w stanie wesprzeć swoich teammateów, stąd oczywiście taka, a nie inna decyzja, no bo w tym momencie FaZe zmuszony jest albo wygrać wszystkie rundy po stronie Terro, albo chociaż dwie, by doprowadzić do kolejnej dogrywki. Jedna runda przegrywa im w tym momencie mecz przeciwko Immortals.
To jest spory problem, FaZe musi uważać, no ale zobaczymy, bo na razie czterech na czterech, jeszcze jest czas, jeszcze FaZe może pokombinować, żeby tę rundę wygrać, żeby dać sobie jeszcze szanse większe na wygranie całego meczu właśnie na tej mapie. Tak, teraz Henny, ładny frag, ginie Rain, jest minimalna przewaga po stronie Immortals, Lucas na pozycji, ten ma spore problemy, ale jednak Kiyoshima ma większe, mocno bity, aż w końcu leży zawodnik FaZe Clanu.
Zobaczmy Karrigan i Niko, co będą w stanie zrobić. No Karrigan, ale na plecach był oczywiście jeszcze jego przeciwnik. No nie wychylił się tam dobrze z Eski. Teraz tylko Niko, a może aż Niko. Wiemy, że potrafi. No i w tych trudnych momentach Niko może to zrobić. Strzał w kierunku Boltsa, ale pytanie, gdzie dokładnie jest F N X? No o tym nie wie Niko. Widzimy, że sprawdza każdą pozycję i teraz wycofanie się na bombsite by nie byłoby złą decyzją, ale jednak F N X wychylony i to jest sześć cztery i to są oczywiście punkty meczowe dla zawodników Immortals. Dwie rundy muszą wygrać zawodnicy FaZe, aby doprowadzić do kolejnej dogrywki, do trzeciej dogrywki w tym meczu dogrywkowym.
Ale będzie bardzo ciężko tego dokonać, no bo jednak <clears throat> Immortals, mając w głowie, że są te dwie rundy meczowe, powinni w jakiś sposób sobie poradzić. Też może czas na jakąś agresję, jeżeli chodzi o ten zespół. Też zwróćmy uwagę, że od razu jest podwojenie zamku, także możliwe, że Henny wraz ze Steelem zdecydują się na taką e, agresję. Ależ agresywnie Henny zaraz złapie dwójkę zawodników FaZe Clanu za granatami w ręku. Co robi Henny? Nie trafia niestety, ale sporo informacji. Na szczęście Steel do pomocy i nagle wszystko poszło w piach. Nic tej przewagi tutaj nie było, jeżeli chodzi o zdobyte pozycje, ale jest bardzo mocna rotacja, o tym trzeba powiedzieć. Także mamy wyrównanie. No też nie ma nikogo, kto by zamykał całą akcję od odnogi, bo w tym momencie taki zawodnik byłby na wagę złota po stronie Terro. No ale jednak trzeba przyznać, że Immortals bardzo szybko naprawiło błąd tej dwójeczki agresywnej na zamku.
Karrigan spokojnie, ale z lewej strony jest Lukas! No i to Lukas jednak pojawia się z tej lepszej strony, oczywiście kwestia timingu. Przewaga po stronie Immortals, Niko ładnie wcelowany, piękna głowa, ale F N X, szybki refrag i teraz wszystko w rękach Kiyoshimy. Pytanie, czy to jeszcze będzie szansa dla FaZe Clanu, czy jednak koniec tego meczu dogrywkowego. No za chwilę się o tym będziemy mogli przekonać. Kiyoshima już pod bombsite'em B. Tam daleko, daleko ustawiony jeden z zawodników Immortals, jest nim F N X. Ten mocno bity, ale Lukas cały czas ma pełen pasek zdrowia. Kiyoshima już z położoną bombą. Ten też jeszcze z pełnym paskiem. No ma tego Mołotowa, mógłby się wycofać. Kiyoshima widzimy, że e, zobaczymy, mm, czy on to będzie w stanie ugrać, bo ma tego Mołotowa, który naprawdę za chwilę może wygrać mu rundę. F N X będzie broił bombę na raz, no i Kiyoshima jednak zdąży wrzucić ten granat. F N X musiał przerwać rozbrajanie. F N X wie, że musi iść po swojego rywala, ale Kiyoshima na idealnej pozycji, także wydaje mi się, że FaZe Clan jeszcze nie odpuści. No widzimy F N X, jaki zmieszany jest w tym momencie. Kiyoshima znowu słyszy rywala, zagra spokojnie. Kiyoshima no nie mógł tej rundy przegrać. Wielkie brawa dla niego, wielkie brawa dla FaZe Clanu, bo to wciąż jest szansa na trzecią dogrywkę w tym pierwszym meczu dogrywkowym. Pytanie, czy FaZe będzie w stanie to zrobić? No bo potrzeba tej jednej rundy, z drugiej jednak strony spójrzmy na ekwipunek Immortals. Tam już nie jest kolorowo. Henny co prawda ze snajperką, ale Steel z Famasem, dwa Digle, Lucas i Bolts i F N X tylko z pistoletem maszynowym. Także Nie wiem jak ty, Kuba, ale ja już powoli czuję ten szósty punkt dla FaZe. Naprawdę jest na to szansa, chyba że Henny z tą snajperką pojawi się w dobrym momencie, w, gdzieś o dobrym czasie. Tak, teraz agresywna gra F N X, ale jednak Karrigan i Co byli na to przygotowani. Widzimy, że F N X nie chciał ryzykować. On wie, że okej, są terroryści, nie będę się wychylał dalej, mam gorszą broń, nie chcę oddać fraga za darmo. No i czekamy na to, aż FaZe się na coś zdecyduje, bo gracze Immortals tylko sobie sprawdzili odnogę, chociaż i tak teraz z tego nic nie wynika, bo oczywiście pozycja i tak po chwili oddana. Rain spokojnie pod małą drabiną, no gdzieś tam krąży F N X. FaZe wie, że taki mecz może dać im bardzo dużo, bo tutaj trzeba walczyć o każdą taką rundę, o każdy właśnie taki mecz dogrywkowy, no bo przecież jeżeli zajmiesz pierwsze miejsce w grupie, awansujesz do półfinału. Po co grać ćwierćfinał B O trzy i być może odpaść, jeżeli możesz być już w top cztery tego turnieju? O to właśnie w tym momencie walczy FaZe Clan, walczy Immortals i przypominamy, że do tej stawki, e, też dorzucamy zawodników Astralis, którzy jednak na swój mecz jeszcze muszą poczekać. No pytanie jak długo, bo <laughs> Immortals może to za chwilę zakończyć, no ale jeszcze tego nie wiemy. czterdzieści sekund. No FaZe, nie powiem, że przestraszony, ale jednak wiedzą doskonale, że taką rundę trzeba wygrać. Ten ekwipunek Immortals, mówiłem, że nie jest zbyt komfortowy. No czekamy, F N X pierwszym fragiem F N X, ależ było blisko, ale Kiyoshima nie daje się zabić. Wejście również od nogi, Karrigan musi sprawdzić prawą stronę, Karrigan z jednym fragiem na blisko, jeszcze jest ustawiony Bolts, ale FaZe Clan idzie po kolejną dogrywkę w tym meczu, chyba że Lucas i Steel w tym przeszkodzą. Karrigan raz jeszcze i wszystko w rękach jednego zawodnika Immortals. trzynaście sekund do końca, jeszcze walczy Lucas. Mało H P, bomba w końcu położona, Lucas już namierza Alu, ale jednak Alu nie popełnia błędu i to będzie trzecia dogrywka w tym pierwszym meczu dogrywkowym pomiędzy FaZe a Immortals. To coś niesamowitego, za chwilę nam się zrobi jedna cała mapa.
No na to wychodzi, ale no tak to musi wyglądać. Teamy naprawdę grają niesamowicie e, tutaj równo i no, wychodzi na to, że to jest najbardziej sprawiedliwy system, który jest w stanie pomóc nam ewentualnie e, dobrać tutaj odpowiednie drużyny do miejsc. Tak jeszcze jako ciekawostkę, bo tutaj te przerwy między e, dogrywkami pewnie zaraz będą się pojawiały. A nie, jednak nie. To sobie ciekawostkę zostawię specjalnie na później. Tak, oczywiście wracamy znowu na Traina. Nic się oczywiście nie zmienia. Alu za W P, Kenny za W P. Będzie próba na pewno pikowania z jednej, jak i z drugiej strony. No FaZe bardzo ładnie wrócił po stronie Terro, też nam pokazuje, że w tej dogrywce żaden z teamów jeszcze nie wygrał trzy do zera. Mamy ciągle dwa jeden wymianę, raz dwie rundy po stronie Terror, raz dwie rundy po stronie Z T. To też jest naprawdę bardzo fajne.
No myślę, że w końcu zawodnicy zmienią swój styl. Myślę, że terroryści też będą chcieli troszkę grać bardziej agresywnie, wręcz raszować na niektóre bombsite'y, bo faktycznie jeżeli mamy kolejną dogrywkę, to w końcu jakby takiego brakuje dobrego pomysłu. Może w końcu będzie chciał się ktoś przełamać, oczywiście trochę zaryzykować tym samym, ale mówi się, że kto nie ryzykuje, ten nie ma, więc jeżeli chcesz mieć ten mecz ugrany, to faktycznie podejmij to ryzyko, zaskocz swojego rywala i wygraj w końcu tego traina. Tak, teraz Karrigan, no widzimy, jak pięknie wyczekał Boltsa, oczywiście była ta luka w tym smoku.
Tę lukę wykorzystał doskonale zawodnik FaZe Clanu, Karrigan, ależ przyspiesza. No widzimy, że Karrigan zaczyna tutaj kierować swój zespół. Entry fragi dwa już od niego, tak teraz jeszcze Rain. W międzyczasie fragowo F N X, ale to i tak niewiele zmienia. To jest czterech na dwóch, bombsite opanowany, no Steel gdzieś tam od małej drabiny. I proszę, runda zdobyta przez FaZe Clan.
No kto jak nie Karrigan ma tutaj ciągnąć swój zespół prowadzący. Dobra decyzja z automatu znalazł lukę w tym smoku oraz od razu lukę w całej defensywie, jeśli chodzi o e, zawodników e, Immortals, bo od razu z odnogi przerotował do B S-a. Nie wiem, czy wiedział o tym, czy tu liczył na to, że tutaj będzie całkowicie czysto. Bardzo ładnie poradził sobie z kolejnym zawodnikiem, który stacjonował w okolicach B S-a. No i tutaj mamy całkiem ciekawe statystyki, ale tutaj na spokojnie, bo mamy już kolejną rundę. Alu, ależ wyleciał. Dobrze wcelowywuje się w pozycję swojego rywala i tego fraga zdobywa i od razu FaZe przyspiesza.
Alu!
Alu wiemy, że na tej pozycji potrafi to robić.
No piękne fragi od Alu, FaZe Clan idzie po ósmą rundę, tym bardziej, że Kio dokłada jednego fraga od siebie, ale jeszcze walczą Brazylijczycy, Steel oraz Heni. Pozycja tego drugiego jest znana, przed chwilą oddał strzał, ale spokojnie Karrigan w odnodze. No pamiętamy, co zrobił rundę temu, tak teraz Karrigan spokojnie z niej wychodzi, nie chce tutaj ryzykować, woli zająć dobrą pozycję, woli wygrać razem z kolegami tę rundę, tym bardziej, że bomba jest już położona. No nie ma wyjścia, Steel i Heni będą musieli zaryzykować, już teoretycznie mogą się bawić zachowywanie broni, ale czy faktycznie do tego dojdzie? No Heni coraz dalej od tego bombsite'u i Steel jeszcze mocno bity, więc to musi być runda dla FaZe Clanu. Heni faktycznie musi się teraz skupić na zachowywaniu snajperki, ale to jest trzech na jednego, no raczej nikt go tutaj szukać nie będzie, mimo że FaZe mogłoby sobie na to pozwolić. No i pytanie, czy to nie będzie sytuacja, w której zobaczymy wynik właśnie trzy do zera, wtedy oczywiście przewaga byłaby po stronie FaZe Clanu, ale poczekajmy, bo różnie to bywa, tak jak mówiłeś, Kuba, wcześniej, mamy na razie tutaj dwa jeden w tych dogrywkach, chociaż do trzech razy sztuka.
Tak jest, no teraz szanse są naprawdę ogromne, aby trzecia runda wpadła na konto FaZe Clanu. Też... Yy... O, Kioshima! Nie, jednak już.
Blisko, blisko było.
Już liczyłem na tego fraga, tak oczywiście Alu wykorzystał respa, złapał bez najmniejszego problemu Bolsa, tak potem wychylenie numer dwa. No Alu kiedy trzeba, naprawdę te fragi potrafi zdobywać w sposób rewelacyjny. No i teraz ciekawa sprawa. Karrigan piętnaście fragów, Nico Rain po siedem.
No to jest niecodzienna sytuacja na pewno, ale jak widać...
Dużo niecodziennych sytuacji, jeśli chodzi o dzień dzisiejszy.
<laughs> To prawda, to prawda, ale zobaczmy, bo Immortal z pistoletami, Lukas jednak ładne wyjście. Lukas kolejna próba, ale tym razem myślę, że troszeczkę przesadził, chociaż Steel jest na plecach, ale ten nie daje sobie rady. FaZe Clan idzie po dziewiątą rundę w tej dogrywce, to jest czterech na trzech. F N X, Balls i Heni, ale widzimy, że te C Z-ki i tak są mocne, że te C Z-ki w tej rundzie i tak są skuteczne, więc jeszcze nie przypisujmy tej dziewiątej rundy zawodnikom FaZe, tym bardziej, że Heni wychylony od Eski.
A było tam w pewnym momencie blisko, Henny kolejna próba, ale jednak terroryści już spokojnie na bombsite. Będzie położona bomba, Henny widzi lufę jednego ze swoich rywali. A teraz Henny oddaje ten strzał, oczywiście tam zawodnik cały czas się nieźle trzyma, w międzyczasie ginie Rain. Immortals walczy, walczy o tę jedną rundę w tej dogrywce. Spokojnie cały czas z pistoletem F N X, ale Henny w końcu trafi Kiyoshimę i wszystko w rękach Niko, ale ten atakowany z dwóch stron. Niko jednak piękny headshot, ale F N X dokłada nade'a od siebie i proszę bardzo, mimo że Immortals nie miało aż tak dobrego ekwipunku, to były głównie C Z-ki, to jednak ta jedna runda wpadnie im na konto i to będzie osiem siedem, także znowu dwa jeden.
No tak, ja już naprawdę byłem pewien wręcz, że dojdzie do tego wyniku trzy zero, szczególnie, że tutaj antyterroryści nie mieli zbyt dobrego ekwipunku. Tak, Lukas dobre ryzyko, potem może troszkę nadmierne, no bo ten frag oddany za darmo. Steeler również się nie popisał, była przewaga czterech na trzech dla FaZe Clanu, a mimo to nie dali sobie rady ze swoim przeciwnikiem. Także
Kuba, mamy piętnaście rund za sobą w tym momencie, byliśmy osiem siedem w całej dogrywce, czyli tak naprawdę połowę normalnego meczu.
siedem. No i
A przypominam, że jeszcze dwa takie przynajmniej nas czekają na trainie. Oj, ten train nam się długo nie znudzi. Dzisiaj ten train przynajmniej jeszcze przez pół godziny.
niech będzie, ja bardzo lubię mapę The Train. Jestem szczególnie fanem ostatniego smoka Cloud nine, który rzucali na zajęcie bombsite'u B, także może jakieś nowe opcje zostaną wprowadzone. Na pewno nie granaty, no nikt na granatu tutaj e, nam ciekawego nie wymyśli, ale jednak no, koncepcji tutaj będzie co niemiara. No, po stronie Terror zobaczymy naprawdę masę rund w wykonaniu kilku teamów. Tak teraz mamy taktycznie rzucone smoki na bombsite A, no i Immortals walczą o wyrównanie. Ciekawe wyjście. Nie teraz czy uda się w jakiś sposób poskromić swojego rywala. Rain, ciekawa podsadzka, ale szybko skontrowana przez Lukasa, w międzyczasie Niko był w stanie Rifraga zdobyć. Karrigan, no on podczas tej dogrywki naprawdę jest y, kimś niesamowitym.
O, Karrigan!
Jeszcze raz Karrigan.
Pięknie, naprawdę pięknie, no FaZe Clan radzi sobie doskonale, Karrigan! Kolejny frag od niego i nagle pozostaje przy życiu tylko Boltz, ale Karrigan doskonale wie, gdzie ma pójść, żeby zdobyć tego jeszcze jednego fraga i pozostało tylko rozbrojenie bomby przez Alu. No wielkie brawa dla Karrigana, naprawdę. On w tych dogrywkach gra po prostu po profesorsku, po mistrzowsku, jako najbardziej doświadczony zawodnik właśnie w tym zespole. No i znowu sytuacja bardzo komfortowa dla FaZe Clanu. Immortals potrzebuje tutaj dwóch rund, aby doprowadzić do kolejnej, czwartej już dogrywki w tym meczu dogrywkowym.
Tak, pamiętajmy, że oczywiście FaZe Clan wtedy, z tego co pamiętam, wracało i te dwie rundy wygrali. Tak teraz Immortals jest przed taką samą szansą. No skoro FaZe było w stanie to zrobić, dlaczego Immortals e, miałoby nie dać rady? Lukas, nie wiem czy niechcący zakupił tego typu broń na terenie,
Gdzie niechcąco, on wie, że trzeba się teraz chwytać wszystkiego.
ale na trainie po Terro <laughs> wydaje mi się, że no tutaj zbyt dużo się nie zrobi, ale może Lukas mnie zaskoczy. Zaskoczył mnie z tym diglem na Fnatic, który finalnie wygrał cały mecz. No to chcę chyba pokazać, e, że on tutaj nie bez powodu wybiera e, tego typu broń, chce zdominować mocno swojego rywala. No dwie rundy muszą być wygrane przez ten zespół. No też trzeba Karrigana